Dzieciołap to nie jest powieść dla każdego. To mroczne, ciężkie dark fantasy, pełne smrodu, obrzydliwości i wszystkiego tego, co w dark fantasy najważniejsze. Mamy tutaj ból, krew, flaki i opisy tak nieprawdopodobne, że nie da się ich do niczego innego porównać. Uwielbiam to, jak Aga Miela zaczyna opisywać miasto, ludzi, emocje. To jest bardzo dobra książka dla tych, którzy cenią sobie naturalizm, cenią sobie synestezyjne opisy, cenią sobie głębię. Polecam.